Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Powiem wam szczerze, Kuro griluje i to taki sezon grillowy jest, że ja myślę, że jesteśmy opiekani już praktycznie z każdej strony. Dobra, ale od początku. 3 dni temu City of Glory na społecznościówkach. Piękny, tajemniczy, mroczny trailer z symboliką nadchodzących postaci. Coś genialnego. 2 dni temu, jeden dzień temu, cinematiki od Caciony. Powiem wam szczerze, nie jestem zwolennikiem tej postaci. Ja wiem, że ona jest bisem do Carthetiyii, ale jednak no, nie pasuje, znaczy nie pasuje mi, nie trafia w moje gusta. Ale wiecie, o gustach się nie dyskutuje. Jednak mimo wszystko Cinematic piękny, taki baśniowy, disneyowy, z taką gwiazdką, chmurkami, że muzyka ratuje świat, coś ten deseń. Śliczny, przepiękny, naprawdę przepiękny. I powiem wam szczerze, jak na to, jak bardzo jestem nieprzekonany do tej postaci, to ten trailer mnie kupił. Tutaj nie mogę absolutnie czegoś takiego powiedzieć, że trailer był zły, jeszcze bardziej mi obrzydził postać. Absolutnie nie. Trailer był genialny. I dzisiaj, 4 godziny temu, Cinematic Carthetiyii. Powiem wam szczerze, coś pięknego. No, ja się już doczekać nie mogę. W tle tutaj gdzieś poleci oczywiście. Troszkę go przyspieszę, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Oczywiście link dam w przypiętym komentarzu, żebyście sobie weszli na kanał Kuro oficjalny na YouTubie i sobie zobaczyli, no bo to trzeba zobaczyć. Najlepiej jak sobie założycie jakieś fajne słuchawki wygłuszające wszystko i tak naprawdę wczujecie się w ten trailer. Coś genialnego. Druga sprawa, sama historia, jaka tam jest przedstawiona, ten strach przed swoją własną mocą, że no, kiedyś służyła do niszczenia, że teraz do ratowania to już niekoniecznie tak może być, że mogą być następstwa tego, jeśli jej użyję. Te takie przebłyski, że jak użyję jej w mieście, to zniszczę całe miasto. Ucierpią niewinni ludzie. No po prostu... Ach, no jestem w szoku. Po prostu jestem w szoku i jestem zakochany w tym trailerze. No, ja tą postać muszę zdobyć. Mam na chwilę obecną około 50 roli. I jak trzeba będzie, to ja tam dopłacę tego grosika, żeby zdobyć tą postać. Ja mam 50-50. I jak będę rolował na YouTubie, to albo <laughs> będziecie słyszeć, jak płaczę, albo będziecie słyszeć, jak się cieszę. Albo też płaczę, ze szczęścia. Bo Takie małe radości, ja cieszę jednak. 3 godziny temu wypuścili również taki muzyczny kawałek, właśnie nawiązujący do Carthetiyii. Bardzo taki wyniosły, trochę rockowo, chóralny bym tak powiedział. Bardzo fajny kawałek, świetnie mi się podoba. I ja nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Oczywiście przed nami jest jeszcze lupa i tutaj ciężko mi się odnieść do tego, jak bardzo słabo ona wypada przy Carthetiyii, bo niektórym się będzie podobać bardzo, innym, no tak jak mi, uważam, że tam jest zmarnowany potencjał, że ta lupa to jest taka szara myszka przy Carthetiyii, gdzie jest, nie wiem, jakimś <laughs> wielkim szczurem złowieszczym. Nie, oczywiście głupie porównanie, ale rozumiecie o co chodzi. I teraz tak, trochę chcę pomarudzić też o evencie filmowym, bo czuję się zawiedziony. Z jednej strony jest fajny, sama taka idea takiej trochę gry planszowej, bo ja lubię takie rozwiązania. Jednak to, jak jest to tam skonstruowane, to żeby odblokować wszystkie zakończenia, trzeba kilka razy przejść daną mapę. Na plus, że możemy sobie skonstruować teamy takimi, którymi jeszcze nie graliśmy i jakby mieć nowe doświadczenia, czy na przykład przekonać się do jakiejś postaci, do której wcześniej no, nie mieliśmy przekonania. Po prostu albo nie graliśmy nigdy, albo nas jakiś ten jej krótki gameplay nie przekonał. I to jest na pewno fajne, ale minus, no, że event filmowy bez filmu i no, dodatkowo, że jest to niemy event. Ja mam ostatnio uczulenie na nieme eventy, zwłaszcza jak gra zarabia bardzo dużo i uważam, że powinno to być inaczej skonstruowane. Plus te ściany tekstu, ja to za pierwszym razem przeczytałem, ale za drugim i trzecim razem już po prostu nie jest mi to do niczego potrzebne, bo ten tekst się tam no, nie zmienia jakoś specjalnie. I powiem wam szczerze, jak nie robiliście jeszcze tego eventu, to dawkujcie go sobie. Tam co parę dni sobie zróbcie jedną mapkę w innej konfiguracji drużyny, bo ja to zrobiłem za jednym razem i czuję taki love-haters relationships z tym eventem, bo no, z jednej strony no, mi się podoba, a z drugiej strony no, przyjadł mi się bardzo. Jak jeszcze patrzę, że są dwie jeszcze mapki, które się odblokują po jakimś czasie, to
私に仕事がいらん。
już bym powiedział, że niekoniecznie chcę się zabierać za te kolejne części. Ech, to tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. W takim razie życzę wam wszystkim miłego dzionka i bajo.